Jak z paszowozu przyczepianego zrobić samobieżny? Rozwiązaniem jest Picon Biga Rapid XLV. Na targach Eurotier 2024 Picon zaskoczył nowym rozwiązaniem, w którym ciągnik otrzymuje wysięgnik z frezem do pobierania paszy do wozu paszowego przyczepianego z tyłu. Picon pokazał ten zestaw w bardzo wczesnej fazie rozwoju. Frez znajdujący się z przodu wysięgnika ma średnicę 60 cm i szerokość 2,2 metra. Picon opracował frez samodzielnie, mimo że samobieżne wozy Rapid wyposażono we frezy Storti. Nowy frez jest wyposażony w lewo i prawoskrętne zwoje ślimakowe. Pobrana i przeniesiona na brzegi frezu kiszonka jest wyrzucana na dwa przenośniki taśmowe, które są ukryte w masywnie wyglądających ramionach wysięgnika, znajdującego się nad kabiną ciągnika. Przenośniki taśmowe zasilane są z układu hydraulicznego ciągnika. Picon szacuje aktualną masę wysięgnika na około 2,5 tony. Zaobserwuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowoczesną techniką rolniczą.